Cześć kochani, ja nazywam się Natalia i miło mi, że znowu się tutaj widzimy na moim kanale. Dzisiaj razem z Syriuszem na kolankach zaczynam nową serię pogadanek. Będą to pogadanki, można powiedzieć recenzje, chociaż ja nie chcę tego tak nazywać, bo tak jak Wam na początku mówiłam, ja nie jestem dobra w opowiadaniu takim profesjonalnym o książkach, dlatego będą to pogadanki, a seria nazywa się GeekTalk. O, zabrzmiało jak TikTok, ale... <laughs> I będę tutaj po prostu z Wami rozmawiała przy herbatce, bądź tak jak ja dzisiaj przy melisce, o książkach, które udało mi się w najbliższym czasie skończyć, bo dzisiaj porozmawiamy o książce wyjątkowej, a mianowicie o Niewidzialnym życiu Addie LaRue, o książce, która mimo nie tylko pozytywnych opinii na Instagramie wywołała u mnie tyle ciepła, tyle po prostu fantastycznych emocji, że chcę tym bardziej z Wami się podzielić. Zacznę od tego, że książka ta jest pierwszą moją książką przeczytaną w tym roku i niestety trafiła na zastój czytelniczy, dwutygodniowy zastój czytelniczy. Ale mimo wszystko i tak mi się podobała. Wiem, że jeśli książka trafi na ten zastój czytelniczy, to trochę inaczej ją odbieram. I tak było w połowie właśnie historii o Addie, że czułam się trochę zawiedziona, troszeczkę nużyło mnie to i ciągnęło, bo jednak książka ma ponad 600 stron, więc momentami wydawało mi się, że akcja troszeczkę jest nudniejsza, ale i tak jak patrzę na całość, to jest po prostu fantastyczna. I kupiłam ją <laughs> nie znając opisu, jak zawsze. I <laughs> niestety widziałam dużo nieprzychylnych recenzji. Na samym początku widziałam same pozytywne, dlatego bardzo chciałam sięgnąć po tę książkę, ale im dłużej tę książkę u siebie miałam, tym słyszałam coraz gorsze opinie o niej, że kogoś nie pociągnęła, że kogoś bardzo nudziła, że była za prosta. No i troszeczkę się obawiałam, bo tak jak mówiłam Wam ostatnio, na przykład trafiłam na Felix Ever After albo Gdyby Ocean nosił Twoje imię, które są po prostu wychwalane na Instagramie, a niestety ja się na nich zawiodłam, dlatego nie chciałam znowu tego przeżywać. Zwłaszcza, że książka jest po prostu przepięknie wydana i bardzo chciałam, żeby mi się spodobała. Jako że ja miałam niespodziankę podczas czytania tej książki, bo nie znałam opisu z tyłu, to też nie chcę Wam za dużo zdradzać, a myślę, że fajnie nie znać, co się będzie działo, bo czułam się zaskoczona, naprawdę tymi podstawowymi elementami się czułam zaskoczona, więc postaram się Wam po prostu tak pokrótce opowiedzieć o losach Addie, ale bez spoilerów oczywiście. Chciałabym Wam po prostu pokrótce opowiedzieć, żeby Was troszeczkę zachęcić. Zacznijmy od tego, że Addie jest typową marzycielką, uwielbia malować, tego nauczył jej tata. Uwielbia być sama ze sobą, uwielbia przyrodę i uwielbia marzyć, tak jak mówiłam. <laughs> Ale to nie są te czasy, co teraz. Jest rok 1600, nie wiem który, nie mam teraz jak sprawdzić, ponieważ Syriusz tutaj się wyleguje. Ale to są inne czasy niż nasze i mimo wieku 20 paru lat, 20 chyba trzech, Addie jest już postrzegana jako stara panna, no bo jak to nie mieć dzieci, jak to ciągle uciekać w świat marzeń. No i tak niestety się dzieje, że w tej wiosce, w której Addie mieszka, no nie ma partnera, który jej się przypodobał, ale za to ma go w swoim sercu, wymyślonego człowieka, wymyślonego mężczyznę, który co noc jej się śni. I niestety konkurenci w tej wiosce to nie jest to samo. No ale chcąc nie chcąc, Addie jednak musi pójść do ołtarza. No i robi coś, czego nie powinna robić, czego obiecała, że nigdy nie zrobi, czyli pomodli się do bogów po zmroku. Idąc do ołtarza, Addie wbiega w las i wzywa cień. Cień, któremu odda duszę za wolność, której jednak nie do końca dostanie, bo jednak cień jest bardziej chytry niż ona sądzi. W jej umowie była wolność, ale cień zinterpretował to tak, że nie będzie pamiętana przez ludzi, których będzie poznawać. Więc Addie przez 300 lat poznaje muzyków, pisarzy, znanych potem całemu światu, ale oni o niej nie pamiętają. Powiem wam, że klimat tej historii był przecudowny i po prostu móc cofać się w czasie to jest fantastyczna umiejętność podczas czytania. Bardzo podobały mi się właśnie rozdziały, gdzie poznajemy na przykład Paryż w 1750. To było po prostu tak cudowne móc jakby wyobrażać sobie to wszystko, tą ewolucję. No powiem wam, że naprawdę, naprawdę były to fantastyczne rozdziały i na nie czekałam najbardziej. Miałam tylko jeden problem, gdy pojawił się już Harry i troszeczkę nudziły mnie te rozdziały, gdzie było o jego życiu wcześniej. Nie to, że były złe, tylko ja po prostu chciałam jak najwięcej Addie przed tym wszystkim, znaczy zaraz po klątwie. No, Ale jednak musiałam troszeczkę czekać, bo te rozdziały są przeplatane i ja wiem, że to autorka zrobiła specjalnie, żeby nie było zbyt prosto, żebyśmy musieli jednak poczekać na ten rozwój akcji. I mimo, że książka ma 600 stron i niektórym się wydaje, że akcja płynie bardzo wolno, że to wszystko jest naciągane, to ja tak nie uważam. Właśnie bardzo mi się podoba, że akcja płynęła wolno, bo zdążyłam jeszcze bardziej poznać Addie, która jest po prostu cudowna i uwielbiam, uwielbiam jej postać. Jest naprawdę jedną z moich ulubionych bohaterek, bo mimo tego, że Cień robił wszystko, żeby ona się poddała i oddała mu w końcu tę duszę, to ona jednak cieszy się z życia tak jak my chyba już nie potrafimy, przynajmniej niektórzy, <laughs> przynajmniej ja. Po prostu cieszy się z małych rzeczy i to jest bardzo, bardzo dobra umiejętność i też ta książka troszkę nas właśnie tego uczy, że dzieje się źle, ale jednak powinniśmy patrzeć z drugiej strony, bo zawsze znajdzie się coś pięknego w naszym życiu, coś wyjątkowego, czego najpierw nie zobaczymy na pierwszy rzut oka, więc oj, Addie, dużo mnie nauczyłaś i kończąc czytać tę książkę, po prostu gdy już przeczytałam ostatnie zdanie i miałam takie, to nie może być koniec, jakby czemu? Przecież ta historia dalej trwa, chcę więcej. <laughs> I po prostu, nie wiem, jakby chciałabym sięgnąć od razu po drugą część, a czy to jest jednotomówka, bo nie znalazłam nigdzie informacji, że jest kolejna część, ale też nie za bardzo szukałam, bo jednak skończyłam to wczoraj i po prostu w mojej głowie jest takie, co tu się dzieje, jakby czemu to się dzieje? <laughs> Ale właśnie gdy skończyłam książkę, to przez jakieś 30 minut siedziałam po prostu tak. I mój chłopak się nawet zapytał, co się stało. A ja po prostu nie mogłam się otrząsnąć po tym, co ta książka ze mną zrobiła. Po prostu nie mogłam dojść do siebie. Czułam się tak, tak pusta, tak jakbym to ja właśnie oddała tę duszę po zakończeniu historii. Ten świat był tak magiczny. Niby to nie było tam wielu aspektów fantastycznych. No oczywiście był ten cień, który był usposobieniem pewnie diabła, ale jakby dużo było takich normalnych rzeczy. Ale mimo wszystko ja czułam tak magiczny klimat tej książki. Po prostu, no to nie wiem, no... Nie wiem, jak mam wam to przekazać, ale naprawdę po zakończeniu miałam łzy w oczach, jak rozmyślałam o tym. Nawet mi się śniła ta książka. <laughs> Co? Syriuszek chce, żebym go tutaj głaskała. A on tutaj cały czas jest, jak coś, żebyście nie myśleli, że go tu nie ma. No. <laughs> Naprawdę polecam każdemu, ale no tak jak wcześniej mówiłam, trafiłam na wiele niestety nieprzychylnych opinii i jakby ja nie widziałam tego, co te osoby widziały, że akcja się ciągnie za wolno, że po prostu ich to nudziło, że wszystko było naciągane. Ja tego nie widziałam, dlatego Tak jak mówiłam Wam od samego początku, to wszystko zależy od naszych preferencji, co lubimy, czego nie lubimy i każdy ma inny gust literacki. To, że ja teraz wychwalam tę książkę i dla mnie jest naprawdę w topce, <laughs> to nie znaczy, że jednak Wam się spodoba, bo może dla Was będzie nudna, a może tak jak ja pokochacie po prostu Addie całym sercem. I też mam do Was pytanie do osób w ogóle, które czytały tę książkę, bo ten cień nazywa się L-U-C, ale ja to cały czas czytałam jako Luke. Mimo że Addie powiedziała, że to był skrót od Lucyfera, że może być skrót od Lucyfera, a w jednym momencie była odmiana Luke, że Luke, Lukiem, o, było Lukiem. I jestem ciekawa, jak wy to czytacie, czy to było Luc, czy Luke. Ja na początku próbowałam to czytać Luc, ale w ogóle mi to nie siedziało i czytałam Luke, bo tak jakoś mi to łatwiej przychodziło. A jeśli chodzi o samego Luka, to w ogóle to jest ta czarna postać, ale no ja go bardzo polubiłam, mimo że oczywiście wkurzał mnie. <laughs> Ach, może tak nie lęć. <laughs> Oczywiście mnie wkurzał i w ogóle jakby w tych momentach, kiedy mnie powinien wkurzać, ale jednak coś było w tym bohaterze, co mnie zaintrygowało i naprawdę chciałabym przeczytać drugą część, bo coś mi się wydaje, że połączenie Addie i Luka może po prostu rozwalić nam tutaj system. Pozwólcie, że sięgnę jeszcze do mojego kalendarza i zobaczę, czy czegoś tutaj nie ominęłam, bo tak jak Wam mówiłam, zapisuję tutaj swoje wszystkie myśli i już Wam powiem w ogóle, co tutaj zapisałam, bo to jest śmieszne. Napisałam, chcę ciąg dalszy, to nie może być koniec. Po prostu jak ja piszę takie rzeczy tutaj, to znaczy, że po prostu była cudowna. Chyba tylko ominęłam to, że bardzo mi się podoba w ogóle, jak te detale są dopracowane. Bardzo właśnie zachwyciło mnie to, jak autorka się przygotowała, bo jednak trudno jest opisać Londyn 100 lat wcześniej albo którąkolwiek z danych lokalizacji, więc naprawdę podziwiam, bo ja czytając to czułam się naprawdę, jakbym tam była i rzadko mnie tak wciągają książki. I tak bardzo mi jest smutno, że ta książka trafiła jednak na mój zastój czytelniczy, bo wiem, że dużo, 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 dużo bardziej jeszcze, nie wiem, czy się da jeszcze dużo, dużo bardziej, ale może tak. <laughs> Bardziej by mi się podobała, gdybym właśnie nie trafiła na ten zastój czytelniczy, więc na pewno czeka mnie reread tej historii, gdy troszeczkę o niej zapomnę, gdy zapomnę trochę szczegółów, bo chciałabym przeżyć tę historię jeszcze raz, ale z taką mniej wymuszoną wersją mnie, bo jednak w pewnym momencie się zmusiłam, żeby czytać tę książkę, bo było coś takiego, że siadam, dobra, czytam, zastój czytelniczy nie może mnie tak bardzo tutaj pokonywać i faktycznie się wciągnęłam, bo pod koniec naprawdę czułam taką pustkę, taką pustkę po tej książce. Ale jeśli na przykład Wam się podobała Addie albo lubicie właśnie takie klimaty, to bardzo polecam Wam Osobliwe i cudowne przypadki Addie Lavender.
Jeśli dobrze pamiętam, wkleję Wam tę okładkę, bo no ciężko mi będzie teraz stać z Ryuszkiem na kolanach. <laughs> W ogóle tak rzadko go widzicie. Muszę Wam go częściej pokazywać. Patrzcie, jaki słodziak. Trochę się wstydzi. No dobra, wstydzisz się, to się kładź dalej. Właśnie polecam Wam Cudowne i osobliwe przypadki Awy albo Ewy, powiedzmy Awy Lavender, bo mimo że w tamtej książce nie ma podróży takiej w czasach, nie ma głównej bohaterki podróży w czasach, <laughs> to jednak bardzo Wam polecam, bo obydwie książki mają bardzo podobny klimat, mam wrażenie. Historie nie są podobne, ale po prostu ta magia, która jest w tle, ten klimat, który tworzą, jest tak wspaniały i tajemniczy. <laughs> I tajemniczy, że myślę, że obie książki Wam przypadną do gustu, jeśli lubicie czytać takie jak ja. Przyznam szczerze, że wcześniej nie... O! Ktoś mnie tutaj puszcza. Przyznam szczerze, że wcześniej nie znałam tej autorki, to znaczy jakby kojarzyłam jej książki, ale sama nigdy nie sięgałam. I też właśnie słyszałam różne opinie właśnie o stylu pisania tej autorki, o tym, jak ona kreuje świat. Niektóre były bardzo mało pozytywne, dlatego też troszkę się bałam, bo już trochę nie ufam takim tym popularnym książkom, no bo nie lubię czytać książek, które mi się potem nie podobają, <laughs> chyba jak każdy, ale jednak nie jestem w ogóle zawiedziona. Jestem przeszczęśliwa, że trafiłam na tę książkę i jestem przeszczęśliwa, że to właśnie z nią zaczęłam ten rok, bo mam nadzieję, że trafię na więcej takich wspaniałych książek. Jeśli macie jakieś do polecenia właśnie takie magiczne, takie klimatyczno-magiczne książki, które jednak zostawią to takie ciepełko na moim serduszku i będę o nich rozmyślać i pokocham bohaterów całym sercem, dajcie mi znać w komentarzu, bo chętnie sięgnę po takie książki, bo no taki, jaki one klimat w moim serduszku tworzą, to jest po prostu naprawdę, naprawdę jest fantastyczna i tak szczerze to nie odczułam tych 600 stron. Na początku no może mi się wydawało, że Jezu, ile jeszcze do końca zostało, ale potem to mi brakowało, że tak z drugie <laughs> 600, więc no mam nadzieję, że jednak poznamy dalsze losy Addie, bo jest tak cudowna i Harry też dla niej był taki cudowny i Luke też był taki mało cudowny, ale taki szarmancki. <laughs> Po prostu, no nie wiem, tyle mam w głowie takich emocji sprzecznych z tą książką, bo jakby nie będę spoilerować, ale tam shipowałam dwóch bohaterów, którzy nie powinni być shipowani. Znaczy jakby <laughs> Jeśli ktoś czytał, to wie, o co mi chodzi, bo niby nie powinni być, ale jednak coś jest w nich takiego, że jakby pasują do siebie, mimo że dużo bardziej podobają mi się jako wrogowie. I ta gierka między nimi to po prostu jest coś wspaniałego, takie odbijanie piłeczki przez te wszystkie stulecia. Oh, powiem wam, cudowna książka, cudowna i naprawdę łzy w oczach po przeczytaniu jej mówią wszystko, wszystko. I kocham Addie. Kocham, kocham. Mam nadzieję, że troszkę was zachęciłam do przeczytania historii o Addie LaRue. <laughs> Jezu, jest taka cudowna, naprawdę. No ja nie wiem, jak można nie lubić tej książki. Znaczy wiem, no bo przecież wiem, że każdy ma inny gust literacki, ale chciałabym poznać, czemu komuś się ta książka nie podoba, bo ja kompletnie nic nie zauważyłam, nic negatywnego w tej książce, naprawdę nic negatywnego. Dlatego nie wiem, jak komuś się może to nie podobać, ale to oczywiście żartuję. Oj, Addie, czemu to już koniec? <laughs> Tak chciałabym jeszcze to przeczytać. Naprawdę. Jest mi tak smutno, jak o tym opowiadam. Czemu to już jest koniec? <laughs> Gdyby była jakaś książka, którą bym chciała jeszcze raz przeczytać, to by na pewno było Niewidzialne życie Addie LaRue i Siedem mężów Evelyn Hugo. To są takie dwie książki, które ostatnio bardzo mnie poruszyły i po których skończeniu po prostu myślałam, czemu ja już mam tę książkę za sobą, chcę jeszcze raz to wszystko przeżyć. I po prostu są cudowne, są takie magiczne i czytajcie naprawdę, jeśli nawet wam się nie spodobają te książki, to przynajmniej próbowaliście, <laughs> bo jeśli jednak macie taki gust literacki jak ja, to będziecie zachwyceni i oj, oj Addie, naprawdę co ze mną zrobiłaś? <laughs> Cudowna książka, z cudownymi bohaterami, z cudownym światem, po prostu taka cieplutka na serduszku, jak ta melisa w moim kubeczku. I czytajcie Addie LaRue, proszę. I dzielmy się tej opinią, bo ojej, czy ktoś też czuje tą miłość? Czy ktoś też czuje tą po prostu... Och, to wzruszenie na myśl o losach Addie i jej 7 piegach na twarzy. No, mam nadzieję, że są tu osoby, które również tak jak ja się zachwycają i które po prostu tęsknią za Addie i za tymi wszystkimi przygodami i za tymi wszystkimi bohaterami. I mam nadzieję, że jeszcze poznamy ciąg dalszy, że to już nie, to nie jest koniec, nie może być koniec, jakby, no nie może być koniec. Mam nadzieję, że też tak jak ja uważacie. Mam nadzieję, że kogoś jednak zachęciłam do przeczytania tej książki i że więcej osób pozna tak fantastyczną historię, bo książka jest tak fantastyczna, że aż nie wiem, jak wam to mam przekazać, żebyście też to czytali, bo chciałabym z wami porozmawiać o tych wszystkich spoilerach, które mam teraz w głowie, ale oczywiście wam tego nie zrobię, bo odebrałabym wam całą radość z czytania, a tego nie mogę zrobić, bo chcę was zachęcić. Jeśli ktoś na przykład sięgnie po tę książkę z mojego polecenia, to Napiszcie do mnie na Instagramie, bo na Instagramie najszybciej Wam odpiszę i po prostu podzielcie się ze mną opinią, czy Wam też się tak bardzo podobała, czy jednak należycie do tej drugiej strony medalu. Mam nadzieję, że nie. <laughs> Dziękuję, że tutaj ze mną byliście, bo to już koniec filmiku i mam nadzieję, że coś z tego wyciągnęliście, że chociaż trochę Was zachęciłam, bo tak jak mówiłam, to nie jest recenzja, to jest po prostu taki geek talk. Geek talk. Wiecie, o co chodzi. <laughs> I mam nadzieję, że po prostu poczuliście się tak jak w restauracji, nie w restauracji, tak w jakiejś kafejce z najlepszą przyjaciółką, z którą możecie się wymieniać spostrzeżeniami i nigdy nie będziecie przez to krytykowane, bo to nie o to chodzi. Mam nadzieję, że Was zachęciłam. Napiszcie, czy w ogóle czytaliście tę książkę i czy macie w planach. Jeśli tak, to super! <laughs> No i co? Do następnego filmiku. Cześć!